Wielu ludzi zastanawiało się, kim jest ta postać z Addict. Ja również zacząłem się zastanawiać, ponieważ nie znamy nawet jego imienia. Wiemy tylko, że jest jakoś powiązany z Cherry, ale na dobrą sprawę okazało się, że wiemy o nim więcej, niż się spodziewaliśmy. Na początku myślałem, że to Arachnis, brat Angel Dusta, jednak nie, on wygląda inaczej. Z samego Addict możemy się dowiedzieć, że ma jakiś związek z Cherry, prawdopodobnie ją opłaca, ponieważ Cherry dosłownie śpiewa Twoja kasa i siła i wtedy on się pojawia. I ewentualnie możemy wiedzieć, że Cherry prawdopodobnie była w nim zakochana albo coś w tym rodzaju, no bo również pojawia się, kiedy Cherry śpiewa Zakochałeś się. Być może była w nim zakochana. No i to jest wszystko, czego możemy się dowiedzieć. Jednak wiemy, że w odrzuconej wersji Hazbin Hotel Angel miał być ojcem Cherry. No a ta postać ma włosy Angela, także nie wiem, może to być jej ojciec, to sugeruje, że jest to jej ojciec. W Zoofobii, jednym ze starych projektów Vivzie, ta postać się pojawiła. Ma na imię Easy i miał być chłopakiem Cherry, która wtedy jeszcze nazywała się Diza. Co ciekawe, oboje byli złoczyńcami. Co prawda Cherry teraz nie jest złoczyńcą, no bo w końcu jest przyjaciółką Angela, jednak Easy może być złoczyńcą albo przynajmniej negatywną postacią. Podsumowując, na chwilę obecną wiemy, że nazywa się Easy, jest albo ojcem, albo chłopakiem Cherry, prawdopodobnie daje jej kasę i prawdopodobnie próbuje kontrolować jej życie, czy coś w tym rodzaju. No i prawdopodobnie jest złoczyńcą. Oczywiście wszystko może się zmienić, no bo Vivzie może powiedzieć, haha, tak naprawdę ma na imię Stefan i jest bratem Cherry. Nie spodziewaliście się tego, prawda? Ale na chwilę obecną to wszystko, co wiemy, to się może w przyszłości zmienić. No i to w sumie tyle.